W rozmowie z naszą redakcją doktor Jolanta Hajdasz, dyrektor Centrum Monitoringu Wolności Prasy Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich, wiąże próbę postawienia przewodniczącego Macieja Świrskiego przed Trybunałem Stanu z bezprawnym postawieniem mediów publicznych w stan likwidacji.
Absolutnie podzielam tutaj punkt widzenia przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, że sytuacja postawienia w stan likwidacji mediów publicznych w Polsce jest działaniem bezprawnym. Tutaj nic się nie zmienia w tej sprawie, dlatego że po prostu robi to się na podstawie niezmienionej ustawy o radiofonii i telewizji, ani pozostałych aktów prawnych, które wymagają zmian ustawowych. I um, nie ma um, możliwości likwidacji mediów publicznych w taki sposób, jak robi to dzisiaj um, koalicja rządząca, bo to po prostu jest takie obejście prawa, a nie stosowanie się do um, tych reguł, które przez lata i, i obowiązywały.